Cześć, witam wszystkich na drugim odcinku unboxingu paczek z NGC. Dzisiaj pokażę moje monety na filmie. Mam dwie paczki, jedna jest gigantyczna, jest naprawdę wielka, no i mniejsza. A tak jeszcze żebym nie zapomniał. Moi drodzy, proszę napiszcie mi w komentarzu, kto będzie na tym, na giełdzie zobaczcie, i się człowiek zaciął. W Łodzi 4-5 listopada. Wiem, że już prawdopodobnie, znaczy wiem już na pewno, że nie ma biletów na wstęp, także no kurde. Okej, dobra. Kto ma bilet, albo kto się wybiera nawet mimo tego, że tego biletu nie posiada, niech mi napisze w komentarzu. Ja już na 100% wiem, że będę tam, więc miło będzie się spotkać z kimś, kto mnie subskrybuje. Dobra, zaczniemy od tej mniejszej paczki. Tą dużą zostawimy no za chwilę, bo naprawdę jest co pokazywać. Ok. Dobra, zaczniemy od pierwszej monety. Czekajcie, sobie zniżymy, żebym wiedział, co pokazuję. I mamy 5 groszy, 93 rok, MS67. Bardzo ładnie się to prezentuje. MS67. Teraz mamy znowu 5 groszy, 9,3, tylko tym razem z MS-em 66. Ogradowałem praktycznie całą rolkę. Także bardzo ładnie. MS66. Teraz mamy 5 groszy, ponownie 9,3 i mamy MS67. Super. Teraz mamy ponownie 5 groszy, ponownie MS67, ponownie rok 93. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda.
I ponownie MS67, 5 groszy, 93. Super. Ponownie 5 groszy, 9,3 i ponownie MS67. To jest prosto wsadzona, a jest przekręcona. Dobra, MS67. Ponownie 5 groszy, 93. Ponownie MS67. Teraz mamy 5 groszy z notą MS66, 9,3. Także naprawdę super. Teraz mamy ponownie MS66, 93, 5 groszy. I ponownie przekręcona, tak? Delikatnie. Ok. Teraz mamy ponownie 5 groszy, 9,3, MS66. I tu jest, a, ona ogólnie jest krzywo wsadzona, ale naprawdę bardzo ładnie, MS66. Teraz mamy Top Popa, MS68, 5 groszy, 93 rok. Ok. No i ostatnia z 5 groszówek. Tym razem jest MS67, 93 rok, 5 groszy. Dobra. Moi drodzy, to teraz weźmiemy się za monety z drugiego pudełka. Tu już jest troszeczkę więcej ich, bo aż 30, chyba 4 ich tam jest. Odłożę sobie. To sobie też odłożę. O. No i gigantyczne pudełko. Bierzemy się za roztworzenie tego.
Hop. No jak widzicie, jest tego trochę. No, tak pokażę. Polecimy po kolei. Mam nadzieję, że NGC to po kolei poukładało. A już widzę, że nie. Kurde. Chyba że... No jasne, że nie jest poukładane po kolei. Kurde, no szkoda. Czekajcie, może wstrzymam to i ja sobie je poukładam, bo jest to słabe z ich strony. Także zaraz wracam. Dobra. Trochę musiałem dłużej tego na dłużej zatrzymać. Pomieszali wszystko. A więc mamy monetę 50 groszy, 82 rok, moneta lustrzana, proof 67. Czemu dostała tylko proof 67? Monety nie zostały poddane konserwacji, więc moneta jest częściowo zmatowiała przez pobyt w tym plastikowym pudełku rocznikowym. Także widzicie, co potrafi zrobić ten plastik. Także proof 67, czyli moneta lustrzana. Teraz mamy złotówkę z 82, proof 67 ponownie. I tu już widzimy dużo tego lustra, ale ja widzę, że moneta jest przytłumiona właśnie tą patyną. No, ciężko to nazwać patynem, no tym nalotem. Zresztą sami widzicie taki szare tło. Gdybym podał pewnie konserwacji, byłaby wyższa nota i z dopiskiem cameo lub ultra cameo. No ale nic. Proof 67. Teraz mamy 2 zł, 82, proof 66 cameo. I tu już moneta jest też w mocnej patynie, z takimi dwoma, widzicie, flekami. Dwie takie plamki ma. Tu i tu. No ale proof 66 cameo. Nie mogę narzekać, mimo tego, że monety nie zostały poddane konserwacji. Także proof 66 cameo. Teraz 5 zł. Proof 66 cameo, 82 rok.
Monetka troszeczkę przytłumiona właśnie przez to, że była w tym plastikowym pudełku. No ale co zrobić? Proof 66 Cameo. Miedzionikiel troszeczkę mniej reaguje. Jak już widzimy, moneta z tego samego pudełka Proof 68 Ultra Cameo. Aczkolwiek też jest tak delikatnie poszarzała. Bardziej właśnie na awersie, na rewersie. No ale jak widać, Ultra Cameo jest. Proof 68 Ultra Cameo. I ostatnia z tego roku mamy Bolesław III Krzywousty, Proof 67 Ultra Cameo. Proszę pamiętać, że to jest miedzionikiel. Widać tę szarość na tym, ale tej szarości jest na tyle mało, że uznano monetę za Ultra Cameo, co bardzo mi się to podoba. Super. Dobra, tutaj ten temat mamy objechany. Oj, nóż mi spadł. Teraz zobaczmy sobie rocznik 87. No i mamy 50 groszy, Proof 67 Ultra Cameo. No tak jak mówię, na pewno by dostały wyższe noty, gdybym je poddał w NGC do konserwacji. Widać tę szarość na powierzchni. No ale jest Proof 67 Ultra Cameo. Teraz mamy złotówkę Proof 68 Ultra Cameo. Bardzo ładnie się to prezentuje. No tu akurat bardzo ten awers jest piękny. Rewers, przepraszam. No super, super to wygląda. Teraz mamy 2 złote. Proof 67 Ultra Cameo, rocznik 87. Te monety pochodzą ze stanów rocznikowych, z tych zwanych czekoladek. Naprawdę jest na czym oko zawiesić. Monety były też źle przechowywane przez poprzedniego właściciela, gdzie było dość sporo wilgoci, bo normalnie te monety aż tak mocno nie patynują. Teraz mamy 5 zł, mosiądz Proof 66 Cameo. Już ultra nie ma. No widać ewidentnie, że wilgoć wchodziła w te pudełka. No ale co ja poradzę? No nic. Także Proof 66 Cameo. Teraz mamy 10 zł Proof. Skup się, cholero. Proof 66 Cameo. 87 rok, 10 zł.
Naprawdę fajnie to wygląda. Teraz mamy 20 zł, 87, Proof 67 Ultra Cameo. Bardzo ładnie. I ostatnia z tego rocznika, z tego zestawu rocznikowego. 100 zł, 87, Kazimierz III Wielki, Proof 67 Ultra Cameo. Dobra, czyli 87 mamy też już opanowany. To teraz rocznik 89. No i mamy złotówkę pomniejszoną. Na te złotówki mówię pchełki. I mamy Proof 69 Ultra Cameo. Bardzo fajnie zachowane. Super. Dobra. Teraz 2 złote z tego samego roku, z tego samego zestawu. Proof 66 Ultra Cameo. Tu już widzimy śnieć na niej. Tutaj też widzimy tą szarość na powierzchni. No ale nic, no Proof 66 Ultra Cameo jest. Dobra. Teraz mamy 5 zł. Tam to było oczywiście aluminium. Mamy teraz Proof 67 Ultra Cameo. No i moi drodzy, też widać tą śnieć na monecie. Jakbym chciał oddać to do konserwacji, to jak najbardziej te monety nadają się do konserwacji, ale konserwować monety lustrzane no chciałem, ale w ostatniej chwili się rozmyśliłem i zrezygnowałem z konserwacji dla tych monet z czekoladek. Proof 66 Ultra Cameo, 10 zł, mosiężne, także bardzo ładne. Teraz mamy 20 zł, 89, Proof 66 Ultra Cameo. Widać pośniedziałe te monety dość mocno, częściowa patyna i śnieć. No bardzo ładnie to też wygląda, no ale <laughs> chciałoby się wyższe noty. Ale jest Proof 66 Ultra Cameo. Teraz mamy, moi drodzy, 500 zł, 89 rok. I to było rozpoczęcie wojny obronnej narodu polskiego. Proof 67. Jak widzieliście, moneta pochodzi z tego samego pudełka. Jedna dostaje Ultra Cameo, a druga tylko dostaje, że jest monetą lustrzaną z notą 67. No widać, że moneta jest obśniedziała.
I ten orzeł aż tak mocno na przykład na awersie się nie odcina i dlatego nie dostała ani cameo, ani ultra cameo. Po prostu moneta lustrzana. No i ostatnia moneta z 89 roku. Mamy 500 zł. Władysław II Jagiełło, Proof 67 cameo. Naprawdę te monety super wyglądają, tylko że no, są w patynie i w śniedzi. No. Także taka nota Proof 67 cameo. Dobra. I został nam jeszcze jeden rocznik, bo wysłałem aż 4 z 4 zestawów. Teraz rocznik 90. Tu mamy Proof 67 Ultra Cameo, 1 zł z 90 roku, pchełka. Naprawdę fajnie wyglądają. No mogłaby być troszeczkę wyżej, ale no trudno, no, nie zdecydowałem się na konserwację. No, jest to mój błąd, mogę powiedzieć. Także Proof 67 Ultra Cameo. Teraz 2 złote. I mamy tutaj to pop. Proof 69 Ultra Cameo. Naprawdę ta dwójeczka jest bardzo ładna. Także Proof 69 Ultra Cameo. Teraz mamy 5 zł z aluminium. Proof 66 Ultra Cameo. Jest ponownie, tak jak powtarzałem poprzednio, no zaśniedziała, no i to wpłynęło na notę. <clears throat> Będę miał nauczkę na następny raz, żeby te monety po prostu oddać do konserwacji. Proof 66 Ultra Cameo. Teraz mamy 10 zł mosiężne. Proof 67 Ultra Cameo. Moneta, jak widać, te mosiężne w tych pudełkach naprawdę, jeśli są źle przechowywane, gdzieś, gdzie jest dość dużo wilgoci, no one tak brzydko. No i jednym się ta patyna podoba, jednym nie. Mi się akurat nie podoba. Wolałbym, żeby ona była właśnie w tym oryginalnym kolorze żółtym i z pełnym lustrem. Ale mamy Proof 67 Ultra Cameo, także nie jest źle. Dobra. Teraz przechodzimy do miedzioniklów. I tu mamy 20 zł Proof 66 Ultra Cameo. Tu już jeszcze orzeł bez korony. Naprawdę bardzo ładnie się to prezentuje.
Także Proof 66 Ultra Cameo dla 20 złotówki. Teraz już przechodzimy do monety stricte III Rzeczpospolitej. No i mamy 50 zł z 90 roku, Proof 67 Ultra Cameo, gdzie orzeł już posiada koronę i nie ma napisu ludowa. Jest Rzeczpospolita Polska. Proof 67 Ultra Cameo. Bardzo ładnie to wygląda. Ja bym powiedział, że rewelacyjnie. Proof 67 Ultra Cameo. Teraz będziemy mieli 100 zł. Proof 66, Proof 66 Ultra Cameo. Ponownie orzeł w koronie. Rocznik 90. 100 zł. Także super to też wygląda. No i ostatnia z monet tych z zestawów rocznikowych. Mamy tutaj 10 tysięcy złotych Solidarność. Proof 66 Ultra, nie, 67, przepraszam, Ultra Cameo. Dużo osób <laughs> myli tą monetę z monetą srebrną 100 tysięcy. Przecież nie dość, że ta moneta jest mniejsza, lżejsza, no i posiada znak Mennicy Warszawskiej, co też osoby niektóre mylą ją z grubą Solidarnością wybitą w Warszawie w nakładzie 20 tysięcy, srebrną, oczywiście uncjową, a dużo osób <laughs> myli ją właśnie z tymi nominałami ze Stanów i z Mennicy Warszawskiej. Także Proof 67 Ultra Cameo. I zostało mi jeszcze monety obiegowe. Sztuk, już Wam mówię, 6 i to będzie na tyle. Pamiętacie tą pięciogroszówkę? Pokazywałem ją na filmie. Film chyba zatytułowałem Błąd mennicy, nie błąd mennicy, kurde, błąd wykrojnika, jakoś tak tytuł brzmiał, nie pamiętam teraz. <laughs> No ale te 5 groszy tak naprawdę, moi drodzy, nie zostało źle wykrojone. Ten krążek nie jest źle wykrojony, tylko te 5 groszy zostało wybite na krążku jednogroszowym, gdzie mamy napisane. Jest to Mint Error MS65. Także super, bardzo się cieszę z tego powodu, że jest to wybite na monecie jednogroszowej.
Dobra, teraz Wam pokażę parę monet 5-złotowych. Mamy 5 zł 94 rok, MS66. Piękna złota patyna na niej się zrobiła. Ja bym powiedział, że ta moneta naprawdę super rewelacyjnie wygląda. Troszeczkę nota mogłaby być wyższa, ale naprawdę piękny detal. No super on po prostu wygląda. W pięknej patynie. Przeleżała trochę w tych pudełkach. I jakby to było prosto włożone, to prawdopodobnie mamy taką delikatną skrętkę. Także MS66. Teraz mamy, moi drodzy, ponownie 5 zł 94, MS65. Tu już ta patynka jest troszeczkę słabsza, ale naprawdę moneta także w super kondycji. Także super. MS65. Teraz mamy tutaj, moi drodzy, 5 zł z 2009 roku, MS67. Naprawdę bardzo okazały moniak z wysoką notą. Luzem takim 5 zł z 2009 roku, to co widziałem, no to między 100 a 150 zł ludzie sobie życzą na Allegro. I widzę, że są też za takie pieniądze sprzedawane. Także MS67, super. Teraz 50 tysięcy, moi drodzy. Józef Piłsudski, MS66, 50 tysięcy. Bardzo ładny. Dostał MS66 dlatego, że tu są takie delikatne ryseczki tutaj przed jego twarzą. Ciężko będzie mi to złapać, ale o, widać troszeczkę. Są takie delikatne ryski na tej monecie, ale ogólnie naprawdę kondycja super. MS66. I ostatnia moneta, którą Wam dzisiaj pokażę, jest to 100 tysięcy, 50. rocznica Powstania Warszawskiego i mamy proof 69 cameo. Fajnie zachowana, fajna nota. Także co nieco będzie znowu do wystawienia, może w przyszłym miesiącu, w listopadzie. Także, moi drodzy, jest to na tyle. Oczywiście chciałbym zaprosić tutaj osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, zapraszam do subskrypcji. A obecnym moim subskrybentom dziękuję za wasze właśnie subskrypcje, za komentarze, za łapki pod filmami, za to, że jesteście na czatach. No i chciałbym też podziękować moim 5 wspierającym kanał. Także moi panowie, dziękuję. Będzie to na tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.